Сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать.
Hejka widzowie. Przepraszam, że bez mojego głosu, ponieważ spróbujemy takim innym głosem. No to zaczynajmy Q and A. Od Justa X D. Pierwsze pytanie. Pierwsza literka twojego crusha chłopaka. Nie chcę za bardzo mówić. Dwój słone czy słodkie? Słodkie. Trzecie pytanie. Ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to czerwony. Chciałabyś mieć rodzeństwo? Nie wiem. Co lubisz robić w wolnym czasie? Lubię tańczyć, rysować i śpiewać. Jakie masz hobby? Moje hobby to taniec. Jaki jest twój ulubiony owoc i którego nienawidzisz? Szczerze to nie wiem. A teraz od Heniek Kajda K Z W. Pierwsze pytanie. Noc czy dzień? Wolę dzień. Twoje ulubione danie? Zupa ogórkowa. Powtórzyło się pytanie, więc go nie będzie. Czwarte pytanie. Jakich masz idoli? Jeśli chodzi o K-pop, to Chiquita z Baby Monster, Jisoo z Blackpink. Mam jeszcze z C-pop, czyli T F Family. W sumie dużo mam idoli z Polski. Kevin sam w domu czy Grinch? Kevin sam w domu najlepszy. Kebab czy pizza? Wolę pizzę. Burger czy kebab? Burger.
Pizza czy burger?
Od burgera wolę pizzę. Dziewiąte pytanie. Twoje ulubione picie? Oczywiście, że woda. Malujesz się, jeśli tak, to jakimi kosmetykami? Ja się nie maluję jedynie czasami. Owoce czy warzywa? Owoce. Twoja ulubiona liczba? trzynaście, chociaż wiem, że jest piątek trzynastego. Jak masz na drugie imię? Nie chcę mówić. Twoje ulubione imię? Moje ulubione imię to Oliwia. Pytanie piętnaste. Czy masz fałszywych przyjaciół? Raczej nie. Ostatnie pytanie. Zraniłam cię? Nie, nie zraniłaś. To tyle, mam nadzieję, że nie było nudno. Papa!